Witam, ja jestem TheGniewmen i w tym poradniku chciałbym wam pokazać, jak zrobić taką krótką animację zrobioną wyłącznie z tekstur. Identycznie wszystko to, co jest tutaj puszczane, zrobicie. Bardziej to jest poradnik dla osób początkujących, które dopiero bawią się w Afterze, no jeszcze niezbyt dużo potrafią. Ja postanowiłem im pomóc. Więc tak, na samym początku tworzymy nowy projekt, który już zapewne macie po włączeniu Aftera. Tworzymy nową kompozycję. Dobra, kompozycja, czyli nazwa, niech będzie to logo. Rozdzielczość HDV 720p, chyba najczęściej jest używana na YouTubie, i czas 10 sekund. Dobra. Shift. Zaznaczamy opcję Transparent. Ja dla Was przygotowałem właśnie taką małą paczkę, w której będą znajdować się te wszystkie teksturki potrzebne do wykonania tego intro. Czyli importujemy import file, to wszystko OK. Import file, jeszcze sobie splatter gm, tak się nazywa ten folder, logo, import file txt, import splatter nie jest potrzebny, to nie jest potrzebne nam, to było robione właśnie wcześniej już. Dobra. Na samym początku importujemy na nasz czas logo, naciskamy prawy przycisk myszy, Transforms i Fit to Comp. Teraz stworzymy nowy tekst. Ok, moja czcionka użyta teraz w tym poradniku to Origin. Też chyba ją wrzucę do tej paczki, jak ją znajdę, jak mam na kompie albo w necie. Dobra, zaznaczamy ten tekst na stworzony, strzałką w dół.
Wypozycjonujemy to po prostu. Dobra. Przenosimy na czas tego backgrounda opera przed tekst. Matujemy nasz tekst tym backgroundem. Alpha matte. OK. Rozwijamy backgrounda, transforms, rotation na 90 stopni i właśnie coś takiego robimy. Szukamy odpowiedniego koloru dla nas. Widać, że różni się on od zwykłego koloru białego czy tam czerwonego. Po prostu ładniej to wygląda. Teraz tworzymy nowego solida. Nazwa background, kolor biały. OK. Tego backgrounda przenosimy na sam dół, tak żeby to wszystko zasłaniało tego backgrounda, została tylko wypełniona biel. I teraz tutaj, gdzie mamy OF Gniewmen 01, 02, chyba 03 na początku przeniesiemy. Nie, to nie ten. 02 też nie. A nie, dobra. OF BG GM 03 to będzie to. Znowu Transforms i Fit to Comp. Dobra, widzimy, mamy ładnego backgrounda za tym całym logiem. Teraz przenosimy OF Gniewmen 03. Dodało nam to kropeczki. To wszystko to ja robiłem w Afterze. Nie używam żadnych innych programów, ponieważ się na innych nie znam. Tylko After u mnie dominuje. Najbardziej go lubię. Zrobiłem to z Optical Flares. Ładnie wyrenderowałem specjalnie dla Was. No i robimy dalej. Czyli przenosimy się na sam początek i zaznaczamy opcję time, czyli position, ten stoper, Jezu, wiecie. Łapiemy sobie tu po prostu takie coś robimy, o, cudy nie widać. <laughs> Przenosimy, oj, zepsułem. Najpierw przenosimy się <laughs> na piątą sekundę, coś takiego. I tworzymy pozycję. O, takie coś, patrzcie. Czary mary, co nie?
Dobra, niech się nam to wyrenderuje. Dobra, dobra, dobra. Czekajcie, jeszcze tutaj sobie to skrócę. Oj, dobra, wygląda to tak. Trochę mi muli, ale dobra. I jeszcze przeniesiemy OF Gniewmen 02. Dobra. I to samo zrobimy z OF Gniewmen 02. Transform, zaznaczymy pozycję. Przeniesiemy się na piątą sekundę. No i co? No i to co wcześniej. Coś takiego, o, ładnie, pięknie. Mam nadzieję, że osobom początkującym to się udaje, ale w niektórych przypadkach może się nie udać. Na przykład ja też, jak zaczynałem, sprawiało dla mnie takie rzeczy sprawiały dla mnie wiele trudności. No ale jeżeli powtórzycie tego poradnika sobie, no to sobie wam wyjdzie. <laughs> Dobra. To by było już chyba to wszystko. Jak zauważyliście, nie użyliśmy tu chyba żadnego pluginu. Tak, nie? Nie, żaden plugin nie został użyty. Ten projekt zamieszczę. Ładnie, pięknie sobie będziecie mogli zedytować. Wystarczy zmienić tekst i macie już gotową kompozycję. Paczkę też gdzieś wrzucę. I to by było już wszystko. No wszystko. W następnym poradniku zrobimy jakiś fajniejszy efekt, znaczy też chyba gotowca wam podrzucę zrobionego też przeze mnie. I zrobimy jakieś intro takie bardziej takie stylowe. I trzymajcie się.